Halo, halo, cześć, siemano, jestem oczywiście KusarzPL, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Orcs Must Die. Słuchajcie, moi drodzy, dokładnie tak, lecimy z kolejnym odcineczkiem. Tylko tak, zamiast tego damy sobie to. Paladyn, to, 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 to i barykady na pewno. I co ja bym tu wziął? To może bym wziął, tylko zamiast czego? Zamiast tego może... Czy te grzybki brać? Kurde, no pasowałoby je mieć. Chociaż wiecie, zawalić te grzybki. Może. Weźmiemy sobie to. <clears throat> Albo nie, dobra, weźmiemy te grzybki może. Albo nie, albo nie, albo tak, albo nie, albo tak, albo nie, albo tak, albo tak, albo nie. Kurde. To i... Coś mi usunęło, tylko nie wiem co. Winnica, to, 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 to. I damy sobie to też. Dobra. Teraz tak. Ustawiamy
Proszę tędy, panie orku.
barykadę tutaj i barykadę, no.
Przed nami wiele nauki. Zaczynajmy. Jak sobie życzysz.
Dobra, dobra, lecimy, go.
Ale urwał!
Dobra, mamy to, damy sobie tutaj paladyna jednego. Łuczników sobie nie wziąłem, no właśnie. Dobra. Mamy tutaj 600, więc sobie rozdamy. Nie, nie damy sobie, tylko będziemy zbierać te pieniądze.
No to idź sobie, będę tęsknić.
Dobra. Kolejny paladyn.
Och, chyba puszczę pawia. O, bez ręki bandyta. Najlepsza robota na świecie!
Dobra, pięknie. Tu sobie to sprzedajemy.
Nie chcę, żeby ktoś ucierpiał, ale ork to nie ktoś.
Dajemy sobie też coś takiego,
Nie chcę, żeby ktoś ucierpiał, ale ork to nie ktoś.
żeby maksymalnie zwiększyć obronę tego, co nie? Dobra, let's go. Dobra. Ty, przebili się.
Zniszczyli barykadę! Ja chcę jeszcze raz!
Dobra, dajemy nowe barykady, dajemy.
Specjalnie dla ciebie. Masz tu prezent. I ty też. I ty też.
Dobra, let's go. Musimy pomóc naszym paladynom tutaj.
Klasyka. Etap pierwszy przyrządzania orczego sosu.
Dobra, pięknie.
Proszę tędy, panie orku. Orczyna, mięso.
To jak każde inne.
Dobra, trzeba bronić barykady trochę. Dobra.
Prosto w twarz! Tak!
Dobra, pięknie. Łatwo. Damy sobie też to.
Jak sobie życzysz.
Od razu. I te barykady oni chyba tutaj zniszczyli, nie? Nie, nie zniszczyli nawet, dobra. Czyli jest spoko. Teraz tak. O Jezu, jak tu tnie, panie kochany, co tu się dzieje? Myślałem, że oswoję sobie ogra, ale niestety mi się nie udało. Tutaj mamy więcej pieniążków oczywiście, dobra. Damy sobie tak. Paladyna nawet dwóch. I damy sobie trzy.
Wyglądam w dechę.
Aż trzy, słuchajcie. Ty, ktoś tam przyszedł.
I to wszystko?
Och, dobra, udało się. Dobra, więcej monet. Mamy 2000, damy sobie tutaj kolejnych paladynów. Dobra. Holy shit.
Pięknie, dobra. Więc teraz, słuchajcie, zobaczymy, czy tam są barykady. Ok. Są w dobrym stanie, dobra, więc dajemy sobie... Teraz dajemy sobie coś takiego.
Prezencik!
Pyk. No i oczywiście damy sobie jeszcze tutaj kolejnego paladyna.
Ma ktoś papierową torbę?
Nie, przedzierają się, nie! Nie, tak blisko. Tak zginąłem. Co za gnój! Gdzieś tyle, kurde było, nie! Nie! W ostatniej fali się wyłożyłem, nie?
Tak.
Tyle nam brakło, żeby przejść level, nie? Holy shit. Kurde, zginę. Ej, to aż Bizonkowi wyślę, nie? Wyślę to aż Bizonkowi, czekajcie widzowie chwilę. Wyślę to Bizonkowi, bo to jest hit. Ale się będzie napieprzał ze mnie. Ale się będzie ze mnie śmiał. Dobra. To co widzowie, lecimy, kurde, let's go again, nie? No <clears throat> musimy to poprawić, no nie mamy wyjścia. Ale powiem wam naprawdę, że kurde, próba była mega, mega dobra, nie? Pyk, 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 a zamiast to, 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 to. To też się przyda i myślę, że tego nawet nie będę dawał, tylko może damy sobie... Albo damy sobie to, czemu nie. Dobra. Pierwsza rzecz, blokujemy tutaj ruch. I widzowie, druga rzecz, od razu dajemy sobie coś takiego i dajemy sobie coś takiego. Let's go.
Masz, dziadu!
Pięknie. Braknie nam na ten, dobra. Pięknie. Mamy 1000, dobra. Dajemy sobie tutaj roz drugiego paladyna. Niezła miejscówka, no wiem, kurde, niezła miejscówka. Dobra, oni sobie tutaj mniej więcej poradzą, a ja lecę od razu tutaj. Dobra, let's go tam. Dobra. Chodzi o to, żeby jak najmniej im pomagać, wiecie, żeby oni robili większą robotę. I radzą sobie całkiem zacnie.
I co teraz powiecie, sprzątający na halę?
Dokładnie.
Zaczynajmy.
Okej.
Stanowczość to lubię.
To lubię, dokładnie. I dajmy sobie, słuchajcie, tutaj to.
Pułapki rządzą!
I lecą od środka też, dobra. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ale bałagan! To dla ciebie, staruszku!
Nie ma paladyn poległ. Paladyn ma żyć. Dobra, tutaj sobie dajemy coś takiego i tutaj już sobie od razu te barykady wymienimy, żeby one miały
Prezencik!
full niezużycia. I tutaj robimy tak. Pięknie. I lecimy, let's go. Bo dwóch stron naraz by się nie dało obronić, nie ma takiej opcji. Brakłoby nam pieniędzy. Dobra. Przedarli się, przedarli się, przedarli się.
Dobra. Pięknie. Barykada padła. To nie ma żadnego problemu, że barykada padła, bo my sobie tutaj damy kolejne rzeczy.
Będzie bolało.
Czyli coś takiego. I let's go. Piąta fala, słuchajcie, idzie lepiej niż przed chwilą. Dobra.
O tak! Dużo wątroba?
Halo, halo, halo.
Należało się tego spodziewać. Jeszcze tu wrócisz. No to idź sobie, będę tęsknić.
Serwis sprzątający na halę!
Dobra. Oni sobie tutaj poradzą, okej.
Konkret!
Ale jak oni tu przeszli, cholera?
Pułapki rządzą!
Dobra, damy sobie tam paladyna kolejnego. Pięknie. Dobra, przedostali się. Dobra. Dobra, udało się, nice. O Boże.
Wróć, gdy będziesz gotów.
Dobra, coś takiego teraz sobie damy. Tutaj barykady są ok, więc tutaj sobie damy coś takiego jeszcze. Raz, dwa, dobra. I tutaj sobie damy dwóch paladynów teraz. Albo czekajcie, damy sobie to, słuchajcie, czekajcie.
Brakło, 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 fuck. Tą mennicę bym chciał tutaj.
Specjalnie dla ciebie.
A to bym sobie chciał dać na przykład dwa tutaj, dobra. Let's go. Siódma fala, słuchajcie, damy radę, na spokojnie. Dobra. Zniszczyli barykadę, to niedobrze.
I pa!
Kolejna fala za nami, dobra. I teraz sobie dajemy tutaj to. Okej, dobra, let's go. Ej, dobra jest. Dobra.
Miodzio! Miodzio! Tu są oczywiście.
Przedarli się. Pięknie.
Wygrywam!
Dobrze, jest dobrze, słuchajcie, ostatnia fala. Dam radę, dam radę, dam radę.
Uwaga, zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Dobra, i tutaj, słuchajcie, ostatnia moc, ostatni dzień. Paladyni, brońcie też.
Macie tu prezent.
Dobra, oni sobie tam radzą dobrze. Dobra, let's go.
Dobra. Pięknie, udało się, nice, let's go. Dobrze jest, słuchajcie. Pięknie, udało się. 5 czaszeczek, widzowie. Menu kampanii. I bizonek miał oczywiście więcej. Także ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, zostawcie. A my widzimy się w kolejnym potrójnym przełożeniu. Także cześć, cześć i czołem.